Cześć kochani, witam was w kolejnym unpackingu. Dzisiaj odpakujemy największy prezent, jaki dostałam na święta, czyli jak widzicie, nowa przyczepa ze Schleicha. Zupełnie nowa. Jeżeli się zastanawiacie, po co mi nowa przyczepa, skoro mam tamtą poprzednią, to postanowiłam tą moją starą sprzedać i wymienić na nową. Właśnie tą, bo uważam, że jest ładniejsza. I postanowiłam też to właśnie odpakować na filmie. Czy wyciągam tutaj wszystkie rzeczy i zaraz będę też to składać. Okej. O, dostałam mini katalog ze Schleicha, kiedyś go już dostałam. Okej, jeszcze trzeba wyjąć stąd ten karton, bo tutaj chyba jest samochód na dole. Poczekajcie, ja spróbuję to wyjąć. A tu odłożę resztę rzeczy. O! Udało się, słuchajcie, otworzyłam to. I mamy samochód bez kół. No także może na razie odłożę tę resztę rzeczy i rozpakuję na początku koła, żebym mogła się zająć tym samochodem. Więc tak, te większe pewnie są do samochodu, więc je odpakuję. I zajmiemy się na początku samochodem, a potem przyczepą. Okej, samochód wygląda tak, widzicie, jest taki malinowy. I spróbuję tutaj włożyć te koła. O, jest bardzo proste. Czy tutaj wystarczy tylko włożyć te kółka i samochód będzie gotowy.
Okej. Samochód już jeździ, ma koła, także wszystko jest gotowe. On w zasadzie jest bardzo podobny do tego poprzedniego, co ja mam. Tylko właśnie jest innego koloru. Wy tutaj widzicie, że on jest czerwony, ale w rzeczywistości jest on taki właśnie malinowy. Także bardzo ładny. I teraz widzicie, dostałam taki mini katalog. Zaraz zobaczę, z którego on jest roku. Czy to jest z tego, czy... Wydaje mi się, że to jest z tego roku, ale zobaczę, jak wygląda ten mój poprzedni, bo już kiedyś dostałam taki katalog. I jeżeli będzie taki sam, no to nie będę robić przeglądu, a jeżeli będzie inny, no to zrobię wam przegląd, także zobaczycie potem. Tak, tutaj w instrukcji ukryły się jeszcze naklejki na przyczepę. O, że jest. I teraz zajmiemy się właśnie przyczepą. Najpierw jest instrukcja. Tak, koła przyczepiłam, także jest. Tutaj jeszcze z tyłu, aha. Jeszcze na samochód trzeba przykleić rejestrację. Więc szukam teraz. Rejestracja to jest ta, tak? Tak. Trzeba z przodu i z tyłu przykleić rejestrację, oczywiście. Czyli tutaj. Ciekawe, czy mi się uda zrobić to prosto, bo trochę się to zawija i w ogóle ta naklejka. Ale teraz już widzę, że ten zestaw chyba jest z 2016 roku, bo na tej rejestracji jest to napisane. 2016. Więc chyba to tak było. Dobra, prościej chyba nie będzie. Zobaczymy, jak mi wyjdzie tył, bo jeszcze z tyłu mamy drugą taką naklejkę. O, tył pewnie wyszedł mi bardziej prosty, ale trudno. Najwyżej jak wyszło krzywo, no to nic się nie stanie.
Więc pokażę Wam, jak wygląda ta rejestracja. O, rejestracja wygląda tak. Tu jest napisane GDS 2016. I z przodu jest tak samo. Podejrzewam, że z tej strony jest trochę krzywo, ale nie patrzcie na to. Więc samochód chyba mamy już w pełni zrobiony. I teraz przechodzimy do przyczepy. Tak, to już wszystko tutaj jest. Samochód jest zrobiony. To jeszcze była w środku jakaś kartka z innymi zestawami i tak dalej. Okay. Poza nagrywaniem przyczepiłam tutaj ten podajnik na jedzenie, bo nie umiałam tego zrobić, także w końcu <laughs> rozkminiłam, jak to ma być. I teraz przechodzimy, słuchajcie, teraz mam nadzieję, że to dobrze przyczepiłam, ale to ma wyglądać tak. I teraz ja to wkładam tutaj, gdzie jest wejście, bo są tutaj takie w środku dziurki. O, jest. Czyli dobrze to zrobiłam, bo to miało wyglądać właśnie tak, że tutaj są drzwi, gdzie konie mogą wchodzić, także wszystko jest ok. No i teraz przechodzimy dalej. Teraz pora na kółka, bo mamy 4 duże koła i jeszcze jedno, takie mniejsze. I najpierw te normalne kółka. To akurat już będzie proste. Wystarczy je tutaj wsunąć. Ok, kółka już są. I teraz pora na jeszcze jedno kółko, które trzeba tutaj włożyć. O. I to ma być mniej więcej tak. Chyba z tego, co się orientuję przynajmniej, bo to kółko ogólnie przy mojej poprzedniej przyczepie ja go nie używałam. Ale to ma być chyba mniej więcej tak. Więc okej, przyczepiłam, także jest. Teraz przyczepiamy dach. Zaraz zobaczę, czy to jest jeszcze... Okej, słuchajcie, jak widzicie, ten dach już jest, bo go bardzo ciężko przyczepić, ale jest. I teraz zajmiemy się naklejkami.
To ma być chyba tak. Teraz zresztą zobaczymy, jak to będzie wyglądało z dołem. Czy będzie się łączyć. Bo to ma się łączyć w takiego konia, który skacze. Okej, więc to ma być chyba tak. Tak wygląda jedna strona. Wydaje mi się, że wygląda dosyć dobrze. Jeszcze jej się przyjrzę. Ale chyba już jest dobrze, więc teraz postaram się bardzo podobnie przykleić drugą stronę. Ok, słuchajcie, pora na ostatnie kroki, czyli najpierw włożenie przyczepy do auta. Wyznaczone miejsce. O, jest. Trzyma się. Teraz jeszcze raz włożę tutaj to kółko, bo ono cały czas wypada. Taki sam problem miałam przy tamtej przyczepie. Więc to jest akurat normalne, że to wypada. Trzeba cały czas to wsuwać tu. O. Ale jest, tylko się to kółko. Ja nie wiem, jak go ustawić. Sytuacja opanowana, dach stoi. Także teraz zajmiemy się przyklejaniem kolejnych naklejek. Czyli najpierw może przykleimy znaczek z koniem. Taki ostrzegawczy. Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o naklejki, no to wszystko już jest przyklejone, co miałam przykleić. To tak wygląda jedna strona, a tak wygląda druga. No i tutaj jeszcze z tyłu mamy o rejestrację i tutaj te kółeczka. Tutaj jeszcze parę naklejek mi zostało, więc mogę jeszcze do czegoś użyć albo jeszcze bardziej przyozdobić tą przyczepę. Jeśli chodzi o samochód, no to już go widzieliście, więc teraz chyba wystarczy tylko przyczepić. O, i teraz wam tutaj pokażę. Więc mamy takie oto malinowe auto i przyczepę. Także cały zestaw już jest złożony, ale my jeszcze tutaj mamy parę innych akcesoriów, które trzeba otworzyć. Więc może najpierw zajmiemy się tymi mniejszymi akcesoriami.
Zestaw dla konia, czyli derka i ogłow i kantar. O, derka jest, jak widzicie, taka żółto-zielona, a kantarek też jest zielony. O, taki zestawik. I jeszcze tutaj mamy inne rzeczy, czyli szczotki, które mamy już w paru powtórkach. Są te najzwyklejsze, co zawsze się pojawiają. Mamy siodło i ogłowie, które kiedyś już miałam, ale bardzo fajnie, że jest ponownie, bo będę mogła sobie wymienić na nowsze. Mamy marchewki, o, i sianko, takie brązowe, albo raczej zielone. I tutaj jeszcze myślę, że tego nie będę rozpakowywać z folii, ponieważ jest to coś, co już posiadam i myślę, że mogę to wystawić na konkurs, który jeszcze się nie rozstrzygnął. Więc słuchajcie, na ten konkurs, który zrobiłam z kalendarzem adwentowym, będzie jeszcze drugie i trzecie miejsce. Za drugie miejsce będzie można wygrać tą oto klacz fryzyjską. Ja nie będę jej rozpakowywać. Zostawię ją w tej folii. Będzie już ładnie zapakowana i będzie czekała na kogoś z Was. A na miejscu trzecim będzie ta oto pani instruktor albo stajenna, jak kto woli. Także nie będę tego rozpakowywać, ponieważ mam już te rzeczy u siebie. Więc myślę, że mogę je bez problemu wystawić w tym konkursie, gdzie jest do wygrania ten koń z kalendarza. Myślę, że to będzie fajne. A teraz jeszcze przy Was rozpakuję naszego kierowcę do auta. On w zasadzie jest taki sam jak przy tamtej przyczepie, tylko ma inne ubranie trochę. Ma taką zieloną koszulę ze spodniami takimi i buty. Jak wygląda? I ten, co mi się wydaje, no to może ma trochę ulepszoną, może ma trochę inaczej pomalowaną twarz, ale no i tak jest bardzo podobny. Jego oczywiście wkłada się tutaj do samochodu. Ups. Tak jak wszystko jest nowe, no to oczywiście musi odpadać. Także z nowościami <laughs> trzeba uważać, żeby nie odpadały.
No, także nastąpiła przed chwilą mała awaria, więc poczekajcie. Okej, słuchajcie, tak wygląda wszystko razem. Tutaj widzicie, mamy inne akcesoria, a tutaj już przyczepa razem z samochodem. O, tutaj macie jeszcze pudełko. O. Także dajcie znać, co o tym myślicie, jak wam się podoba przyczepa. Czy może chcecie taką mieć, czy też się nad nią zastanawiacie. Bo ja szczerze mówiąc długo się zastanawiałam, czy zmienić moją przyczepę właśnie na tą. I w końcu się zdecydowałam i teraz wreszcie ją mam. Jeżeli chcecie wiedzieć, no to <clears throat> co zrobić ze starą przyczepą, to już niedługo w filmie zobaczycie, co dokładnie z nią zrobię. Ale to w kolejnych filmach się dowiecie właśnie, co się stanie z tą poprzednią przyczepą. I pamiętajcie, że ta klacz fryzyjska i ta instruktorka, czy tam stajenna, która tutaj była, jest do wygrania w moim konkursie, którego wyniki są jutro. Także dzisiaj postaram się wybrać 3 zwycięzców, którzy otrzymają dane nagrody, a jutro właśnie zobaczycie wyniki. Także mam nadzieję, że ci, co wzięli udział w konkursie i napisali swój komentarz, to się cieszą, że jest więcej miejsc, że jest więcej nagród, bo jak widzicie, tak się złożyło, że akurat jak dostałam tą przyczepę, no to były tutaj też rzeczy, które ja posiadałam. Ja posiadam już w swojej kolekcji i nie chcę mieć powtórek, więc będą w konkursie razem z tym koniem z kalendarza. Także czekajcie jutro na wyniki konkursu, a dzisiaj jeszcze pojawi się jeszcze jeden film, w którym pokażę Wam resztę moich prezentów, które dostałam na święta. Także na to możecie czekać. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!